Witam Was w czwartym odcinku mojej całkowicie darmowej serii Jak zrozumieć rynek kryptowalut, czym są kryptowaluty, no i jak zarabiać na rynku kryptowalut w dwa tysiące dwudziestym czwartym oraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W dzisiejszym odcinku skupimy się na tym, jak zarejestrować się na największej giełdzie na świecie, czyli giełda Binance, jak odebrać ode mnie dodatkowe bonusy, które mam dla moich widzów. Dostajecie dodatkowo mniejszą prowizję używając mojego linku. No i zrobimy cały kompleksowy poradnik, gdzie wytłumaczę Wam, jak krok po kroku poruszać się na największej giełdzie kryptowalut, jak za tysiąc złotych możecie w łatwy sposób zakupić kryptowaluty. Wystarczy się zarejestrować, wszystko Wam wytłumaczę, także zapraszam Was do odcinka. Przechodzimy na mój komputer i lecimy z tematem. A więc przejdźmy teraz do poradnika na giełdzie Binance, gdzie w łatwy sposób wytłumaczę Wam, jak kupić swoje pierwsze kryptowaluty, ale zacznijmy od utworzenia konta. Wchodzimy sobie na stronę binance kropka com, link do tej strony znajdziecie w opisie. Wchodzicie po prostu w opis, pierwszy link w opisie będzie do giełdy Binance, następny będzie do Bybita, ale do Bybita sobie jeszcze przejdę. Wchodzicie na tą stronę, klikacie zarejestruj się, wpisujecie e-mail, numer telefonu, co tylko chcecie. Ja polecam zrobić to na e-mail. Logujecie się. Gdy to wszystko zrobicie, przechodzicie do binance kropka com slash p l i tutaj macie tak zwany dashboard. To powinno być bardzo proste do, dla Was. Jeżeli macie z tym problem z założeniem konta, no to piszcie oczywiście do mnie na Instagramie. Link do giełdy macie w opisie. Z mojego linku zyskujecie po prostu mniejsze opłaty, mniejsze prowizje giełda od Was pobiera, także no nie będziecie tracić tyle pieniędzy i będziecie w łatwy sposób po prostu mogli więcej zarabiać. Ja już jestem tutaj na Binance zalogowany na moje konto i teraz co Wam muszę wytłumaczyć? Na początek tutaj to jest po prostu główne konto giełdy, mamy pulpit, tutaj mamy pokazane saldo, tu mogę sobie tym pokazać, ile mam środków, tu są moje kryptowaluty, wy prawdopodobnie nie będziecie mieli nic w tym momencie i interesuje nas kliknięcie kup kryptowaluty, więc klikamy sobie tutaj kup kryptowaluty, przechodzi nas na taką stronę, gdzie w łatwy sposób możemy kupić lub sprzedać kryptowaluty. W tym odcinku pokażę, jak to zrobić, żeby je kupić, więc wchodzimy sobie tutaj w opcję kup, wybieramy sobie, jaką kryptowalutę chcemy kupić. Mamy tutaj dużo, dużo rzeczy do wyboru. Na początek mamy w ogóle, co chcemy wydać. I na przykład my możemy sobie wpisać P L N, no bo ma, macie złotówki, więc wpisujecie, że wydajecie tysiąc złotych. Za tysiąc złotych w tym momencie pokazuje mi, że dostaniecie dwieście trzydzieści dwa U S D T, e, U S D C. To jest to samo, powiedzmy tak samo można to traktować. U S D C jest to stablecoin. Jeżeli ktoś nie wie, o czym mówię, to zapraszam do zobaczenia poprzednich odcinków, w których to wszystko ładnie tłumaczyłem. No i tutaj w bardzo łatwy sposób za tysiąc złotych możemy kupić po prostu dwieście trzydzieści dwa U S D C, czyli stablecoiny i zobaczcie, że możemy to zrobić nawet za sto złotych. Możemy oczywiście wybrać różne kryptowaluty, możemy wybrać U S D C, możemy wybrać Bitcoina, możemy wybrać Ethereum i tak dalej. Tych kryptowalut jest tu masa, ale powiem Wam tak, jak jesteście pierwszy raz na Binance i pierwszy raz wpro-, wprowadzacie kapitał do kryptowalut, wybierzcie sobie jedną kryptowalutę, Zróbcie większą, większy przelew. Wybieramy sobie U S D C, wybieramy tutaj metodę płatności, ale o co chodzi? Potem możecie tymi kryptowalutami handlować na zdecydowanie mniejszych prowizjach, mniejszych opłatach transakcyjnych, po prostu jest znacznie taniej i lepiej kupić raz, a porządnie U S D C, które potem handlujecie i kupujecie co tylko chcecie, zaraz Wam to oczywiście wszystko pokażę, niż kupić za sto złotych bitcoina za pomocą tej opcji, niż za sto złotych, e, Ethereum i tak dalej. Więc po prostu wybieracie sobie jedną kryptowalutę i ją kupujecie. I mamy tutaj różne metody płatności, Pay, e, Paymount, Visa Mastercard, mamy też kartę Visa Mastercard, no i portfel Spot i z tego co wiem jeszcze mamy Google Pay'a również i Apple Pay, z tego co wiem jest nieobsługiwany w tym momencie, ale mamy kilka tych opcji, także każdy z Was powinien sobie poradzić. Tak jak mówię, jeżeli macie z czymś problem, no to piszcie oczywiście do mnie na Instagramie i w ten sposób dosłownie kupujecie kryptowaluty. Jest to bardzo proste, żeby to zrobić. Wydajecie sobie jakąś walutę, możecie wydać dolary nawet, więc to też nie jest problem. Co po prostu macie na koncie bankowym, możecie w łatwy sposób wydać. Ja na przykład za euro, bo mam konto w euro i po prostu wydawałem euro i dostawałem za to stablecoiny. Wtedy chyba nawet te prowizje są mniejsze, ale to już oczywiście jak sami chcecie. No i są przelewy SEPA, więc jeżeli chcecie w euro zakupić, no to wtedy macie przelew SEPA, dostajecie znacznie więcej, ale tak jak pokazałem, w złotówkach za sto złotych łatwo możecie kupić kryptowaluty. Jeżeli kupicie, ja na potrzebę tego odcinka zrobiłem przykładowy zakup na B N B, czyli na tokenie giełdy, giełdy Binance. No i teraz tak, jeżeli to kupicie, oczywiście wpisujecie dane karty i tak dalej, myślę, że sobie każdy z tym bez problemu powinien poradzić. Jak co do mnie piszcie. Wchodzicie sobie w rynki. Wchodzicie sobie tutaj, jest to taka podstawowa rzecz na Binance i tutaj macie masę kryptowalut. My powiedzmy w tym odcinku kupiliśmy przed chwilą B N B, czyli token giełdy Binance i chcę Wam pokazać, co mogę zrobić z tym tokenem. Ładu-, sorry, tutaj coś mi internet muli, ale otwiera nam się taki wykres, pewnie już dużo osób się zastanawia, co się dzieje, że coś skomplikowanego, ale nie, nie przejmujcie się, to jest wszystko proste i w łatwy sposób tutaj już Wam tłumaczę. Ja już kupi-, kupiłem B N B, kupiłem je za złotówki, za stablecoiny, za tą pierwszą transakcję. W tym momencie chciałbym sprzedać to B N B i zakupić więcej innych kryptowalut jak Bitcoin, Ethereum czy jakieś memecoiny, które chcecie. Więc mamy dwie opcje. Po pierwsze tutaj mamy wykres, który nas w tym momencie za bardzo nie interesuje. Tu mamy księgę zleceń, to też nas nie interesuje, nie oszukujmy się, nie jesteście tu po to, żeby być jakimiś traderami na ten moment. Do tego wszystkiego przejdziemy w innych odcinkach. Teraz jak w łatwy sposób sprzedać B N B do stablecoina, żeby za tego stablecoina kupić kolejne kryptowaluty z mniejszą prowizją. A jest to bardzo proste. Wchodzicie w tą opcję, tu mamy dwie opcje. Kup lub sprzedaj. Tu już robimy wymianę między krypto, krypto, nie złotówki krypto. Więc my kupiliśmy sobie B N B przed chwilą Wybieramy sobie tutaj cenę, po jakiej cenie chcemy sprzedać. Możemy wpisać sobie na przykład cenę sześćset albo siedemset dolarów. Jeżeli B N B osiągnie siedemset dolarów, to wtedy nam się dopiero transakcja sprzeda. W tym momencie B N B jest za sześćset jedenaście, więc no jest to niemożliwe, żeby to się teraz sprzedało. Więc jeżeli chcemy sprzedać teraz, w tym danym momencie, wybieramy opcję Market i wtedy cena jest brana po prostu stąd i automatycznie w ciągu paru sekund sprzeda nam B N B. Ja mam tutaj zero przecinek trzydzieści cztery B N B, bo tak jak wiecie, nie musicie mieć całej kryptowaluty, możecie mieć pół bitcoina, możecie mieć bitcoina za sto złotych. Wybieram sobie zero przecinek siedemnaście, sprzedaję i w tym momencie sprzedałem połowę tego, co miałem, połowę tego mojego B N B za sto U S D C. Tu mi się teraz pokazało, że dostałem po prostu U S D C i za te U S D C będę mógł kupić kolejne kryptowaluty. Ale dobrze, wytłumaczę Wam tutaj kolejną rzecz, że sprzedałem trochę tego B N B, ale chciałbym też sprzedać B N B, jak B N B osiągnie siedemset dolarów, czyli jak trochę urośnie. Ustawiam sobie tutaj wartość, dajmy na to, że chcę sprzedać B N B zero przecinek zero pięć B N B, kiedy B N B osiągnie siedemset dolarów. Klikam sprzedaj, ustawiłem to za pomocą zlecenia limit i w tym momencie mam po prostu ustawione zlecenie i tylko kiedy B N B dojdzie do siedmiuset dolarów, Binance sam wykona za mnie transakcję sprzedaży i po prostu dostanę za to U S D C. I tak samo mogę zrobić z zakupem. W tym momencie B N B jest po sześćset jedenaście dolarów, tak jak powiedziałem, ale powiedzmy, że chciałbym kupić B N B, jak spadnie na pięćset siedemdziesiąt pięć dolarów. Więc wpisuję sobie tutaj w zleceniu limit taką kwotę, że za tyle chciał, że przy takim kursie B N B chciałbym zakupić. Wybieram, ile tego B N B chcę kupić. No dajmy, że chcę go kupić zero zero pięć, tak samo, tyle samo ile chcę sprzedać. Już sobie to ustawiam. I w tym momencie ustawiam zlecenie limit na zakup B N B. I tu na dole macie pokazane w łatwy sposób, że jeżeli B N B pójdzie na siedemset dolarów, to zero przecinek zero pięć B N B zostanie sprzedane. Ja zarobię na tym, dostanę wtedy trzydzieści pięć U S D C. A jeżeli B N B spadnie, to ja zakupię B N B na w kursie pięćset siedemdziesiąt pięć dolarów, zero przecinek zero pięć, ale kupię je za dwadzieścia osiem dolarów, no bo taka będzie wartość. Oczywiście takie zlecenie możecie sobie w każdej chwili usunąć i wtedy już nasze środki są w pełni transferowalne. Więc myślę, że to w łatwy sposób wytłumaczyłem, jak działa zlecenie limit, zlecenie market. To są dwa najważniejsze dla Was rzeczy, czyli albo kupujecie od razu na markecie za U S D C, za jakąś kryptowalutę, albo sprzedajecie, albo zlecenie limit, wybieracie sobie cenę na przykład z księgi zleceń lub po prostu sami wymyślacie, jaką cenę, jaka cena Was interesuje i działacie. No ale dobra, Alex, sprzedałem połowę B N B, mamy sto dolarów, kupmy następne kryptowaluty. No to w łatwy sposób wchodzimy sobie tutaj w tą, e, jakby strefę i wpisujemy na przykład, że chcemy sprzedać, chcemy zakupić Dogecoina. Wpisujemy Doge. My w tym momencie mamy U S D C, bo sprzedaliśmy przecież B N B do U S D C, do stablecoina. Więc wchodzimy na Doge slash U S D C.
Po prostu wpisujemy sobie tutaj Doge, wybieramy kryptowalutę do naszej pary, bo musimy wybrać Dogecoina lub inną kryptowalutę, którą chcemy kupić, do pary stablecoina, którego w tym momencie mamy. Albo U S D T, albo U S D C. Wybierajcie sobie co chcecie, ja polec-, polecam U S D T, bo najwięcej jest tych par, no ale na potrzeby tego odcinka akurat tak wyszło, że mam teraz U S D C, ale zaraz je przekonwertujemy. No i mamy tutaj Dogecoina i w łatwy sposób powiedzmy, że chcę za pięćdziesiąt dolarów zakupić Dogecoina. Więc wchodzę sobie w zlecenie Market, klikam Kup Doge i w tym momencie kupiłem za pięćdziesiąt dolarów Dogecoina z rynku po tej cenie, która aktualnie jest. Dogecoin już wleciał do portfela i mogę z tym zrobić co chcę. Mogę również od razu go sprzedać, więc jeżeli chcę go sprzedać, to wchodzę sobie tutaj i wybieram sobie tym suwakiem, że chcemy go sprzedać. Cena market, sprzeda nam go od razu. Oczywiście możemy sobie zrobić zlecenie limit, zlecenie, zlecenie market, to wszystko od nas, od nas po prostu, no od nas zależy. No i ja Wam tutaj jeszcze raz pokażę, że mogę na przykład sobie piętnaście dolarów w Dogecoina wrzucić. W łatwy sposób zakupiłem. Dajmy sobie następną kryptowalutę, jaką jest Z R O. Z R O w łatwy sposób kupujemy też za piętnaście dolarów, też na zleceniu market. Bank kupione. No i teraz taka jedna rzecz, chcemy wymienić U S D C do U S D T, bo U S D T ma więcej par, no to to również nie jest problem. Wchodzimy sobie na tą parę, czyli U S D C do U S D T. No i my mamy U S D C, więc chcemy sprzedać U S D C. Klikamy sprzedaj i od razu nam się pojawiło U S D T, które możemy po prostu otrzymać i za te U S D T możemy kupić kolejne rzeczy. To są szczerze największe takie podstawy te, y, giełdy Binance. W tym momencie wytłumaczyłem Wam, jak to działa. No tutaj macie pokazane saldo, ja w tym momencie je mam ukryte. Polecam sobie aplikację pobrać, aplikacja jest bardzo przydatna. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie poradnik, jak używać aplikacji w telefonie. Myślę, że to też mogłoby być spoko. Tutaj muszę Wam wytłumaczyć, czym jest jeszcze portfel Spot. Portfel Spot to jest Wasz podstawowy portfel, na którym po prostu macie kryptowaluty, którymi handlujecie w normalny sposób, na, na tak zwanym spocie, czyli to, co ja przed chwilą robiłem. Margin, futures to są już inne opcje Binance'a, to już są dźwignie, także o tym wszystkim będę nagrywał dopiero odcinki. Tu w zleceniach możecie sobie przeczytać zlecenia spot, czyli wasze otwarte, wasze otwarte zlecenia. Gdybyście mieli na przykład zakup jakiegoś Dogecoina po większej cenie lub sprzedaż, no to mielibyście tutaj. I historia zleceń, to tutaj macie pokazane wszystkie wasze ruchy w tym momencie, także to też możecie sobie zawsze do tego przewr-, powrócić, przeczytać. I to jest całkowita podstawa, jak kupić kryptowaluty na giełdzie Binance, jak nimi handlować, jak sprzedawać, jak używać aplikacji. Następne odcinki będą dotyczyły Bybita, gdzie na Bybicie możecie dostać nawet pięćset dolarów rejestrując się z mojego linka. Wszystko znajdziecie oczywiście w opisie i polecam Wam wbić na darmowego Telegrama. Pierwszy link w opisie również do kryptowaluty od zera, darmowy kurs, bo tam cała ta wiedza będzie po prostu zgromadzona po kolei, żebyście nic nie przespali. To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do następnego. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale i lecimy dalej.